Siema. Witam was. Witam. Live jest, live on. Tylko nie z Fortnite, niestety. Yy, musimy zmienić opis. No, yy, ale nic się nie dzieje, myślę. Nic się nie dzieje, myślę. Yy, no. Myślę, że jest nawet git. Yy. Witam jedną osobę. Witam jedną osobkę. Mam nadzieję, że zostanie z nami na dłużej. Dobra. Teraz może pójdziemy zabrać te jagódki. Możecie zadawać jakieś pytania na czacie. Tylko o, teraz będzie trzeba... O, dobra, nie zadał mi nic. Będzie trzeba to zebrać i przejść. I teraz to będzie trzeba zjeść na spokojnie. Dobra. Ło, patrzcie na to. Dobra, mm, tam już chyba nic nie mamy do zrobienia. Czy mamy coś tu do zrobienia? Łość, naprawdę. Wow. Aż się tak ręka rusza dziwnie, dobra. Teraz będzie git. Dobra. Więc tak. Możecie oceniać bazę, którą za chwilę wam pokażę. Którą robiliśmy razem z wami na live'ie. Tutaj, no i tak to wygląda. No, tak to wygląda. To jeszcze jest coś takiego, taki pstryczek fajny. Nie wiem, to, to się nie unosi przez te shadery leciutkie. Znaczy ja mam, nie mam shaderów, no, mam takie leciutkie shadery. No, jeszcze tutaj jest to coś.
No to gdzie się tu świnki są? Świnki. Tak, cześć świnki. O, przepraszam. Świnki potrzebują więcej światła. To po pierwsze. Świn... Tutaj musi być dużo światła. Tylko tak spokojnie, żeby się nie podpaliły te świnki. Myślę, że mam tyle wystarczy światła, co? Myślę, że tak. No kurczaczki, jeszcze tylko dziesięć minutek live'a. Dobra, kto chce? Dostanie, każdy dostanie. Spokojnie. To chyba już każdy tam dostanie. Nie wiem. Dobra. Hmm. Dobra. Mamy już z tej bazy w sumie wyjść. Kurczaczki. Dobra, otwiera się tam drzwi. Eee... Uj. Ojeju. Dobrze, że mamy zbroję. Bo bym się bardziej obawiał. To była nasza baza kiedyś, na pierwszym live'ie to była nasza baza i zobaczcie. Potem ona tu zeszła, tu, tu. No i tak się rozkopowywało to wszystko, nie? Tutaj za chwilę pewno też coś będzie. Tutaj było. Tutaj była ta baza z lawą. Nie wziąłem kilofa ze sobą. Szkoda, że nie wziąłem ze sobą kilofa. Dobra. Szukałem tam chyba wtedy żelaza, tam coś się zgubiliśmy. Eee, obsydian. Ja obsydian? Nie wiedziałem o tym. To mi niespodzianka. Dobra. Ale to mi niespodzianka. Tutaj może zrobię taki wodospad. No, nie, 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 nie. Tu.
Albo nie, no, w sumie stąd będzie ten wodospad. Możesz mi iść stąd grzecznie, mam live'a. Nie zastraszaj moich widzów. Nie zastraszaj moich widzów. Witam trzy osoby. Dobrze. Nie, no, nie, na pewno tego nie będę jadł. Dobra. Możemy iść dalej robić ten wodospad. Co z tego, że jest noc? Nocą też trzeba pracować. Czekajcie, to jest dotąd. Czy gdzie? To będzie na pewno szło tak. Na pewno to będzie szło tak w sumie. Witam osoby na live'ie, bardzo was serdecznie. A, bo to było nasze źródełko. O nie. Nasze źródełko. Przez tego creepera głupiego wszystko legło w gruzach. Tak to było. Dobra, w sumie możemy tutaj... Tu było. No i w sumie możemy stąd wziąć jedno i tutaj. O Jezu, nie tutaj. Witam dwie osoby. Subskrybujcie, bo oczywiście. I używajcie kodu L M C myślnik T T V w sklepie. Bo na trzydzieści subów konkurs na pięćdziesiąt złotych do wygrania. PaySafeCardem. Konkurs na takie tysiąc fałdolców. Na tysiąc fałdolców będzie konkurs.